Z tego, co tu powiedziałam, poruszyłam kilka wątków, tematów, pomieszałam to wszystko i w ogóle, w ogóle. Tam, gdzie idziemy, będzie inna rzeczywistość. I będzie oczywiście tego też, czyli cała rzeczywistość też nam się zmieni. Dla każdego to będzie trochę inaczej, ale mniej więcej będziemy mieć jakby wspólną też przestrzeń czasami. I też przejdzie bardzo dużo istot, które będzie tworzyło wyższą tą energię, która będzie bardziej agresywna czasami. Jeżeli wierzysz w coś i oddajesz energię czemuś tam, to to ma prawo się zmaterializować potem. I to w bardzo szybkim tempie. I żeby na przykład ta piąta gęstość, która też jest też często właśnie tak bardzo wyczekiwana i my jesteśmy tutaj wszyscy jakby już na tej końcówce, w takim sensie, że dla niektórych to już są tam w tej piątej gęstości, już mogą to rzeczywiście zauważyć, to rzeczywiście jest u nich widoczne. Zaczną nam się pojawiać nowe jakby osoby, też nowa jakby, no nie wiem, chociażby rzeczywistość, którą widzimy, czyli obszar, nie wiem, w którym zamieszkujemy nawet, mogą się pojawić różne rzeczy, których wcześniej nie było i one nagle wyrosły spod ziemi na przykład, też jest to możliwe. Więc jeżeli oddajemy jakąś energię, która jest sztuczna, o powiedzmy, że powrócą starzy bogowie tak zwani, lub ich jakby kalki nawet, to te osoby mogą mieć dużo większy problem. Piąty wymiar jest dopiero jakby trochę więcej, no trzeci wymiar to jest nic. Piąty wymiar to jest troszeczkę wyżej. My będziemy, każda istota, która jest wysokowymiarowa i schodzi na przykład na taki niski wymiar, to ona się bardzo, bardzo męczy. Jest dużo tutaj jakby istot, które przechodzą pierwszy raz ten piąty wymiar i dla nich będzie to czymś nowym, więc one się będą i tak zachłystywać pewnego rodzaju tymi właśnie starymi rzeczami jeszcze, które są na nowo podane. Dlatego też, jeżeli mówiłam tutaj o na przykład energii Jana Pawła II, o Kościele katolickim, Kościół katolicki też nie będzie tak wyglądał, to będzie zupełnie nowy jakiś twór, który będzie naprawdę bardzo dziwnie być może funkcjonował.
Ale pamiętajmy, że cała kreacja też jest w nas. Tutaj przewidzieć tego się nie da. Dla mnie też przewidywanie przyszłości 1 do 1 i takie rzeczy, jak mówi na przykład nasz wspaniały jasnowidz polski, to też jest straszna głupota. Nie należy robić takich rzeczy. Zobaczmy na energię tych osób i czym one się rzeczywiście posługują. Staram się tutaj jakby zwracać uwagę, żeby nie, bo ja wiem, że jak ktoś widzi, to on wchodzi na jakąś linię czasową albo zbiera do kupy pewne rzeczy i podaje to potem dalej, bez kontroli zupełnej. Więc też uważajmy na takie rzeczy. Ważne jest, żeby w tym piątym wymiarze uczynić sobie te banie takiej podprzestrzennej, jakby podprzestrzennego trochę świata, który jest jakby jak najbardziej do zrobienia. I pamiętajmy o tym, że te wszystkie takie jakby wizje właśnie na przykład Pola Lechickiego, który tam chce tworzyć te wszystkie takie mini państwa albo jakieś tam zgromadzenia Ariów i tak dalej, to są takie troszkę wizje właśnie podprzestrzennych bań, które będą tam jakby funkcjonowały na przykład na pułapie tego świata. Już wszyscy wiemy, że zapętlenia są tak bardzo duże w tym całym jakby mechanizmie, że tu jest bardzo łatwo było na przykład stworzyć coś ileś tam lat temu, żeby na przykład funkcjonowało teraz w jakimś tam już dość mocno rozhulanym interesie, powiedzmy, takim ezoteryczno jakimś tam. Plus te wszystkie rzeczy, które są na przykład podawane jakby takie ogólnoświatowe i tych osób, które tam gdzieś też starają się straszyć tymi szczepionkami, różnymi rzeczami i też wprowadzają różnego rodzaju w obszar też świadomości ludzi i też to wszystko będzie też czasami doprowadzenie do realności wydarzeń. I powiem tak, patrząc na przykład na takiego Billa Gatesa, który on informuje, że może tak być, ale też patrzy, ile tych osób się zgodzi z tym, to i tak jest bardziej uczciwy od niektórych osób w Polsce, które idą jakąś, powiedzmy, tak zwaną duchowością i robią wszystko po prostu w bardzo brzydki sposób, zakleszczając ludzi w różne obszary. Nie informując na przykład, że lub tłumacząc się, że na przykład jakieś tam energie, którymi idą, są w porządku i że to jest wszystko takie super i w ogóle. Także rozróżniajmy na przykład to, że jednak niektóre jakby też sprawy są w dość zrobione z wolą, że ktoś się liczy z tą wolną wolą jeszcze danej istoty, a niektóre osoby po prostu tego nie robią i w ogóle się z tym nawet nie liczą. Także wszystkie jakby rzeczy, które słuchamy i które są jakby pewnego rodzaju posługiwaniem się jeszcze na tych starych schematach i dopatrywaniem się na przykład w energiach takich skrajnie negatywnych, czegoś dobrego i posługiwanie się jakimiś tam słowami lub mówienie o sobie jakichś dziwnych rzeczy lub też wpieprzaniem w tą przestrzeń też dla ludzi różnych takich właśnie, że co to nie ja, ja tu jestem taki ważny, ja tutaj wam mówię i w ogóle, a tak naprawdę taka osoba po prostu jedzie zwyczajnie na jakichś tam substancjach psychotropowych i też ma pewnego rodzaju wizje, które są związane tylko i wyłącznie z fazą danej substancji psychoaktywnej.
Psychoaktywnych. Bo psychotropy to są inne.
Więc pamiętajmy o tym, że najprościej jest, czyli prosto w górę i do źródła, bez żadnych pośredników. Jeżeli jesteś na pułapach zachwycania się właśnie tymi energiami półźródłowymi, no to masz na pewno z tym związane jakieś plany lub jakieś umowy niezerwane. Można to wszystko jeszcze zacząć sobie, właściwie w każdym czasie można to rozpuszczać i zacząć jakby pracować nad tym. Nie każda jakby substancja półźródłowa jest taka łatwa do zdjęcia i czasami wymaga bardzo dużo czasu. Pamiętajmy o tym, że Pieczęci też kościelne są poważną sprawą i trzeba mieć naprawdę do tego dość dużą jakby i też wiedzę na zasadzie tego chociażby wstecznej jakby reinkarnacji, wstecznego życia, które na przykład cię jakby poinformowało w momencie, kiedy się decydujesz na przykład zostać księdzem i zobaczyć, jak to funkcjonuje i zobaczyć tą strukturę od wewnątrz. Bardzo dużo jest jakby tutaj, nie bądźmy też ignorantami. Jeżeli komuś nie przeszkadzają pieczęci, może sobie zostawić. To jest każdego wybór i też prawo do doświadczenia. Ja tylko mówię tak ogólnie. Ten jakby tydzień był dość taki istotny. Nie dajmy się też zastraszyć różnym takim słowom, że coś już jest pozamykane, zrobione, w ogóle nikt nie może czegoś tam, albo mamy jakby nad głową te szczepionki, albo jakieś inne rzeczy, maseczki. Możemy doświadczać pewnych rzeczy tak, jak chcemy i też nauczmy się po prostu wykorzystywać to miejsce, w którym jesteśmy. Też jak kreujemy, to też wszystko może się wydarzyć, jak sobie wykreujemy.
Wykorzystywać po swojemu. Niekoniecznie jak nam ktoś mówi. Jak mamy ochotę nosić maseczkę, to sobie nośmy.
A jak nie, to nie.
Jak nie nosimy, to dajemy przykład, bo się ludzie patrzą, on nie nosi, a ja noszę. Wszystko jest wyborem i jakąś drogą, nie?
Jeżeli nie nosimy tej maseczki, to też poinformujmy wszystkich, dlaczego, jeżeli ktoś oczywiście pyta, lub wchodźmy po prostu w dyskusję, dlaczego nie powinno się nosić tej maseczki, czy coś w tym stylu.
I że wcale nie trzeba.
Po prostu bądźmy aktywni bardziej w społeczeństwie, żeby to jakby wszystko zrobić, tak?
Tak. A czasem warto też mieć na wszelki wypadek gdzieś w kieszeni, jakby był jakiś upierdliwy policjant, że pokazać, że akurat ściągnęliśmy tylko na chwilę. Albo też nie pokazywać. W każdym razie podobno te mandaty też są, jeżeli już nawet są dane, to podobno są, jeżeli ich nie przyjmiemy, to ponoć są prawie wszystkie unieważniane.
To zależy od człowieka.
Ja tam nie wiem.
W każdym razie cały ten jakby odcinek miał być o jakby tej sytuacji.
Miałaś jeszcze tam wspomnieć o tym Milewskim, o tym i o tym, to co on promuje, te TFI, ja już nie pamiętam, w każdym razie nie idźcie tą drogą lepiej, bo tam w każdym razie te
A to może lepiej już nie wspominać. Generalnie nie jest to dobra
całe TFI, czy jak to się tam nazywa, czy THI, to no, bardzo nieciekawa jakaś sprawa, pomijając już to, że tam są jakieś przewałki finansowe, co tam w komentarzach było, to akurat nie jestem pewien, bo to trzeba by to prześledzić, czy to prawda, ale tam dużo ku temu jest jakiś przesłanek, ale sama ta organizacja jest bardzo, samo wejście w nią, nie pamiętam co tam było, ale to było nieciekawe.
techaj. Ja już kiedyś mówiłam kilka miesięcy temu, że jest to podczepione pod sztuczną inteligencję, ale tak naprawdę bardzo nie za bardzo.
Tak.
Nagle poznikały wszystkie statki, nie wiem czy zauważyłeś, już nie ma UFA, ani różnych takich rzeczy, nikt do nas nie przylatuje i w ogóle nikt nas nie chce stąd zabrać. Takie są ogólne doniesienia lub brak doniesień. <laughs> Już się nikt nie bije i ta wielka bitwa, co została wygrana.
Tak.
Teraz mamy właściwie zamkniętą przestrzeń.
I skąd to takie wielkie zaufanie pana Milewskiego do jakiegoś kolesia skądś tam, który gada jakieś rzeczy? Skąd taki, że o, to akurat jest takie super? I szerzenie to w naszym kraju jeździ i mówi o tym, że to takie zajebiste, kurde, że trzeba... No skąd?
Ja tam do pana Milewskiego nic nie mam. Ma prawo doświadczać swoich,
Ma prawo się mylić, nie?
ma prawo się mylić, ale nie idźcie w to.
Tylko czemu się tak zafiksował na tym, panie Milewski?
No właśnie. Czemu? No, czemu akurat to?
Czemu nie to, a nie tamto?
<laughs>
No bo coś przeważnie ludzie muszą się zahaczyć. Większość ludzi ma tak, że się pod coś się zahaczą i
Ja po prostu, jak patrzę na to wszystko, to mi się po prostu chce płakać. Ja po prostu nie wierzę w głupotę ludzi. Normalnie no nie wierzę, że jak mówiliśmy na harmonię kosmosu i w końcu w tym roku nie będzie tej harmonii kosmosu przez tego wirusa i bardzo dobrze, może się coś tutaj trochę oczyści. Generalnie jest to No po prostu jakiś totalny gnój. Naprawdę zastanówcie się nad wieloma osobami, bo to nie ma sensu. Szkoda jakby... Szkoda energii.
Tak.
Energii, którą po prostu jesteś.
Bo to jest tak, że większość tych podążających tymi duchowymi rzeczami, albo nawet nie duchowymi, oni się zawsze pod coś podczepią, tak sami z siebie, że pod jakąś ideę lub coś innego i się tak i jadą na tym, jadą, jadą, jadą. Dużo się jedzie całe życie nawet, jakiś kościół katolicki, albo jadą, jadą i się w pewnym momencie zorientują, że to jednak jest bez sensu i jakieś niefajne, wychodzą z tego i od razu w coś innego się pakują. Tak jakby musieli być cały czas zamotani. Że nie ma tak jakby tego momentu wolności, tylko od razu jakby detoks poprzedniego i od razu wskoczenie w następne, nie? Czyli clean cleanem i tak.
Ja jeszcze powiem na sam koniec. Odpuśćcie sobie wszystkie lojalki. Czyli nie bądź lojalny komuś, kto ci coś dał. Teoretycznie. To znaczy, jak idziesz do pracy, to czasami trzeba było coś takiego podpisać, że się będzie lojalnym wobec firmy i że tam się nie pójdzie do innej i się nie zdradzi. To, że na przykład ktoś ci pomaga w sferze duchowej, bo tu się dopiero zaczyna problem tak naprawdę, w tych sferach tak zwanych duchowych, jeżeli ci ktoś coś umożliwia, daje możliwość zrozumienia, to tutaj mu podziękuj i odejdź. I nie daj się zastraszyć, że ty jesteś coś mu winien. Bo jeżeli nastąpiła jakaś tam wymiana energii, podziękowanie czy cokolwiek, to tu jest koniec sytuacji i nie ma żadnych lojalek. Pamiętajcie, że pośrednie źródła lub jakieś tam właśnie te złudy działają na poczuciu winy. To dalej brniemy w to samo, czyli mamy poczucie winy, nie możemy kreować, boimy się, ktoś nas zastrasza albo mówi jakieś głupoty i wymyśla historię za nas. Brak kreacji to jest brak wymyślenia przez ciebie kontynuacji twojego życia lub świata, w którym jesteś. I o to tutaj też chodzi, że jeżeli przejdziesz do piątego wymiaru, to tam kreacja będzie większa, ale też się zaraz znajdą osoby, które będą ci ustawiać życie.
I głównie też duchowe, tak zwane. Także pamiętajcie o tym, że kawałek po kawałku przechodzimy, to jest takie jakby transformacja tego wszystkiego z ciałem, z całą przestrzenią i tak dalej, i tak dalej. Ale przy okazji pojawiają się też dużo bardziej szkodliwe rzeczy. One są bardziej rozciągnięte, bardziej agresywne, to też zaczyna wychodzić. Jeżeli nie przerobiłeś lub nie zakończyłeś pewnych spraw, to zacznie zaraz wychodzić.
Bo tu też jest walka o te nowe dusze, nie? Bo tu się ludzie wychodzą z pewnych schematów i wchodzą też nowe energie i one chcą jakby przejąć kontrolę nad jakimś tam połacią przestrzeni. Nie?
Tak. Także trochę rozmyło się to wszystko, mówiłam różne rzeczy, starałam się tutaj przekazać.
Tak.
Ciężko jest jednak czasami myśleć nawet w taki bardziej konkretny sposób, czy też przekazać pewne rzeczy, bo jednak mówię, przeciążenia te energetyczne są bardzo, bardzo duże. I czasami to wychodzi tak, jak wychodzi. Staram się tutaj mówić to wszystko w miarę tak obiektywnie. O tych osobach, o których wspominam, nie odnoszę się do nich osobiście, tylko raczej do tego, co robią. I pamiętajmy o tym, że jeżeli ktoś nas straszy jakby też lub mówię, wpaja w jakieś poczucie winy, to nie jest najlepszy pomysł, żeby tam w ogóle iść. Nie bójmy się też uwiązań, te uwiązania możemy też z siebie też i ściągać i też przy jakiejś tam pomocy innych osób, które są w miarę okej, które też jakby nie idą też właśnie tymi następnymi, żeby to było po prostu źródłowe. I róbmy te wszystkie rzeczy w miarę właśnie źródłowo, po swojemu i w wolności. I też wymyślajmy sobie tą przyszłość, a nie pozwólmy, żeby ktoś za nas wymyślał. Też te blokady na wymyślanie różnych rzeczy też mogą się pojawić w większości osób. Także to jest taki odcinek taki ogólny o tym, powiedzmy, następnym etapie. No i tyle. I to chyba jakby będzie na sam koniec już to, co mogłam powiedzieć. No, także
Dziękujemy za uwagę.
mamy piękną jesień.
Już?
<laughs>
Życzymy miłych wakacji, żeby były, nie?
Wakacji, no tak.
Tak, żeby było ciepło.
Jedźcie, bawcie się i w ogóle, i żeby było bezmaseczkowo. No bo po co nam maseczka na plaży? <laughs> No, chyba że chcecie zrobić skok na budkę z lodami.
No to cześć.
No, dziękujemy, do widzenia.
Cześć.